Dzień dobry, witam wszystkich Państwa serdecznie. Witam Pana Ministra, który już po raz kolejny nas zaszczyca swoją obecnością. Witam też szefa struktur wojewódzkich, pana Władysława Majkuta, który też, jak wiemy, jest elblążaninem i we wszystkich ważnych sprawach uczestniczy. <clears throat> Poprosiliśmy dzisiaj Państwa, żeby poruszyć dwa tematy. Pierwszy temat jest związany z wyborami. Tak jak wszyscy wiemy, kadencja samorządu kończy się terminowo po pięciu latach, czyli ubiegała w grudniu, no ale zostały wybory przesunięte ze względu na to, że tak jak Państwo pamiętacie, piętnastego października były wybory, ale do parlamentu. Wybory samorządowe planowane są na, prawdopodobnie na kwiecień, już takie wstępne daty się pojawiły. I dzisiaj pierwsza sprawa to chcę wrócić do troszeczkę do początku kadencji, którą się w tej chwili kończymy. Tak jak Państwo pamiętacie, powstała koalicja w Elblągu pomiędzy Koalicją Obywatelską, Lewicą i Komitetem Wyborczym Wyborców Witolda Wróblewskiego, ale i też z poparciem P S L u. Proszę Państwa, to pięć lat, świetnie tak myślę, zarządzania przez, przez nas tutaj w Elblągu, o czym świadczą wyniki i niedługo o nich też będzie okazja powiedzieć. Ale to tak powiem, tak troszeczkę żartobliwie, <clears throat> że u nas w Elblągu już mamy pilotaż do wyborów, bo ta koalicja już funkcjonuje. To, co zapowiada premier Tusk czy szefowie, że do wyborów samorządowych, żeby poszła koalicja rządząca w tej chwili piętnastego października, to tak naprawdę w Elblągu jest to realizowane od pięciu lat i możemy być takim miastem pilotażowym, gdzie można pokazać, że to zdało egzamin i dobrze funkcjonuje. Proszę Państwa, to czas tam na podsumowania kadencji, to nie dzisiejsza konferencja. Chcę tylko powiedzieć, że Jeśli chodzi o najbliższe wybory do samorządu, nie będę ubiegał się o mandat prezydenta Elbląga i to wspólnie, tak jak mówiliśmy koalicyjnie, mamy już to uzgodnione. Także powtarzam, nie, nie będę ubiegał się o mandat prezydenta i na dzisiaj tyle mogę powiedzieć, ponieważ tak jak wiemy, to jeszcze kampania się nie zaczęła. To z mojej strony dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Proszę.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, ta Pana deklaracja czy decyzja prowokuje mnie do cofnięcia się parę lat wstecz i do początku naszej współpracy, a rozpoczęliśmy tą współpracę nie tutaj w Elblągu, w samorządzie elbląskim, ale dużo wcześniej w samorządzie województwa, gdzie wspólnie realizowaliśmy pomyślnie wiele, wiele ważnych dla regionu zadań i gdzie zrodziła się nić przyjaźni, porozumienia, również takiego per-, personalnego między nami, dzięki <clears throat> któremu mogliśmy również przez te ostatnie pięć lat bardzo blisko współpracować i również pomagać, przynajmniej ja mówię ze swojej strony, pomagać w realizowaniu zadań, które, które spoczywały na panu prezydencie, na panach prezydentach, a jak wszyscy wiemy, nie był to łatwy czas dla Polski z wielu powodów, nie był to łatwy czas dla samorządów. Mimo tego samorząd elbląski na czele z panem prezydentem Witoldem Wróblewskim doskonale sobie w tych, w tych trudnych warunkach radził, realizując naprawdę wiele, wiele no, ogromnych inwestycji, które chociażby w ubiegłym roku otwieraliśmy. Mamy na myśli na przykład oczyszczalnię ścieków. To jest gigantyczne przedsięwzięcie, szanowni państwo. Panie prezydencie, bardzo serdecznie dziękuję za te lata współpracy. Jestem głęboko przekonany, że pana doświadczenie będzie wykorzystane dalej. Będziemy mogli przez kolejne lata pracować wspólnie na rzecz Elbląga, ziemi elbląskiej i województwa warmińsko-mazurskiego. Więc, szanowni państwo, <clears throat> chcę państwu zakomunikować, i to również jest wynik nie tylko decyzji władz Platformy Obywatelskiej, ale również wcześniejszych rozmów z panem prezydentem Witoldem Wróblewskim, Postanowiliśmy, że kandydatem Koalicji Obywatelskiej na prezydenta Elbląga będzie pan prezydent Michał Missan. Przedstawiciel troszeczkę młodszego pokolenia niż my z panem prezydentem Wróblewskim, ale też i z panem prezydentem Januszem Nowakiem. Człowiek, który, który ma już odpowiednie doświadczenie i wiedzę samorządową, zresztą nie tylko, szczyci się tytułem doktora, więc uważamy, że doskonale sobie poradzi jako lider samorządu elbląskiego i że następne lata, miejmy nadzieję, jesteśmy głęboko przekonani, z prezydentem Michałem Missanem będą dla Elbląga pasmem sukcesów.
Dzięki bardzo.
Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień dla Elbląga, dla inauguracji właściwie tak, takiego nowego działania przed wyborami samorządowymi jest dniem szczególnym. To właśnie szczególnym dlatego, że dzisiaj chcemy sobie powiedzieć o tym, jak wyglądała współpraca, a wyglądała, o czym mówił pan prezydent Wróblewski, bardzo dobrze w tej koalicji, która powstała pięć lat temu. To właśnie dlatego, że tak dobrze wyglądała lewica, nowa lewica, decydowała się, żeby poprzeć, poprzeć kandydata na prezydenta, pana Michała Missana. Dlatego, że e, ta współpraca udowodniła, że w tej jedności działania dla dobra miasta, dla dobra mieszkańców Elbląga jest siła, którą należy przenieść na kolejne lata. Tym bardziej, że Elbląg zasługuje na ten szczególny, na tę szczególną uwagę władz centralnych, które przez wiele lat ostatnich, tego trudnego czasu dla Polski, mówiły o tym, jak to trzeba pomagać, a w sumie ta pomoc była tylko werbalna. I jestem przekonany, że Państwo widzieli, jak ta pomoc wyglądała, jaki był wysiłek faktycznie władz, które tę trudną rzeczywistość przekuwały na dobra materialne, na rzeczywistość materialną, taką, która rozwija Elbląg. Chciałem Serdecznie podziękować panu prezydentowi Wróblewskiemu za ten czas dobrej koalicji. Chciałem również przekazać te podziękowania od wicemarszałka Włodzimierza Czarzastego, przewodniczącego, współprzewodniczącego Nowej Lewicy, który bywał tu, widział, rozmawiał i jest pełen uznania dla takiego działania, wierząc w to, że takie działanie potrafimy zorganizować na te najbliższe wybory samorządowe dla dobra Polski, w tym przecież również dla dobra Elbląga. Jednym z tych uczestników tej, tej twórczości to był również nasz wiceprezydent, nasz z Lewicy, Janusz Nowak. Wierzę, że ta współpraca dalej będzie dobra i że będziemy mogli wspólnie, mówię o partnerach, wspólnie realizować cele, które są najważniejsze, a pomoc, jaką wierzę, że będziemy mieli od pana ministra, bo zna Elbląg, pomoże rozwiązać te najbardziej pilne problemy elbląskie.
Jasne. Szanowni Państwo, mnie też nie wypadało wcześniej wychodzić przed szereg, bo pan minister przedstawił kandydata. Ja mogę tylko dodać, pięć lat współpracy całej kadencji, mogę tylko życzyć sobie, żeby takie osoby kandydowały na urząd prezydenta. Doświadczenie, wykształcenie, wszystko, wszystko ma, jak to się mówi, zagwarantowane. I pozwólcie, że przejdę do drugiego tematu. Drugi temat jest związany również żywotnie z naszymi zamierzeniami i, że tak powiem, zabiegami, które od wielu już lat czynimy. Myślę tutaj o porcie naszym w Elblągu. Chcę powiedzieć, że nowy rząd już bardzo mocno pracuje. Jestem zaproszony razem, z, no jedziemy wspólnie z prezydentem Misanem, ale również z zarządem portu na rozmowy do pana ministra Marchewki, ministra gospodarki morskiej, przy współudziale Urzędu Morskiego. I bardzo się cieszę, bo szesnastego stycznia już będziemy rozmawiali na temat to, co przez wiele tygodni, a właściwie miesięcy staraliśmy się, żeby dokończyć to, to duże przedsięwzięcie, bo przekop, jak wiemy, jest ważny, Ale jeżeli nie będzie można dopłynąć do portu w Elblągu czy innych portów zalewowych, no to przestaje to mieć uzasadnienie i merytoryczne, i ekonomiczne. Spodziewam się, że właśnie szesnastego, kiedy będziemy rozmawiać, będę mógł Państwu przywieźć następne dobre wiadomości. Mam nadzieję, że tutaj też i uczestnictwo naszych ministrów, mówię z Warmii i Mazur, też w tej sprawie będzie pomagało. To tyle, jeśli chodzi o temat morski.
Szanowni Państwo, ja <clears throat> też nie chcę uprzedzać faktów i nie, nie chcę uprzedzać tego, co się wydarzy szesnastego. Ja również wezmę udział w tym spotkaniu, natomiast chcę powiedzieć wyraźnie tak, i to jest, <clears throat> dzisiaj mogę się wypowiadać nie tylko jako poseł z ziemi elbląskiej, ale również jako minister w rządzie pana premiera Donalda Tuska, że zgodnie z zapewnieniami zresztą pana premiera, które składał tutaj w Elblągu publicznie, należy dokończyć inwestycję, która została rozpoczęta, która w części została zrealizowana. Mam tu na myśli budowę kanału przez Mierzeję Wiślaną. I ta inwestycja w najbliższym czasie będzie dokończona. To, co należy, co leży po stronie rządu Rzeczpospolitej, będzie wykonane ze środków budżetu państwa, za pośrednictwem oczywiście Urzędu Morskiego, i do tych działań Urząd Morski już się przygotowuje. Natomiast nie ma żadnych oczywiście zakusów i nikt nawet nie myśli o tym dzisiaj, ażeby w jakiś sposób naciskać na przejęcie portu w Elblągu i wydzieranie go samorządowi miasta. To jest własność miasta i miasto i, i mieszkańcy Elbląga, ale nie tylko ziemi elbląskiej, tego regionu, powinni czerpać korzyści z rozwoju tego portu. A, a jestem głęboko przekonany, że po wykonaniu odpowiednich inwestycji, po, po zakończeniu tego działania, ten port będzie się rozwijał i rzeczywiście jako ten czwarty port Rzeczpospolitej będzie działał bardzo, bardzo sprawnie, na miarę oczywiście możliwości i, i, i potrzeb, bo też to powtarzamy, że to nie jest port, który będzie jakąś konkurencją dla, dla wielką konkurencją dla Świnoujścia czy Gdańska, bo nie ma takich parametrów, ale, ale oczywiście te jednostki, które mogą przepływać przez, zarówno przez kanał, jak i przez przyszły tor wodny, będą oczywiście tutaj do tego portu zawijać.
Szanowni Państwo, nie chciałem w pierwszej części, po pierwszej części przerywać, ale ja chciałem serdecznie podziękować po pierwsze strukturom Platformy Obywatelskiej, które powierzyły mi kandydowanie na prezydenta miasta, szefowi regionu, panu ministrowi Jackowi Protasowi, panu prezydentowi Lewicy, panie senatorze, panie prezydencie, bardzo dziękuję. piętnastego października w Polsce wygrała europejskość, demokracja, samorządność. Ja jestem przekonany o tym, że ten rząd, ta większość parlamentarna daje gwarancję dobrostanu samorządów. Szczególnie samorządu elbląskiego. Sami Państwo ocencie zaangażowanie ministrów tego rządu. Wydaje mi się, że lepszej rekomendacji i zapowiedzi takiej fajnej przyszłości dla naszego samorządu nie ma. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy.